W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Rany boskie, jacy ci ludzie wszyscy bo pobożni w niedzielę. A tak to kradną, oszukują, kantują. Ja to może i jestem grzeszny, ale oni to hipokryci, udający, że wszystko jest w porządku.
Nawet jeśli złodziejem, to jest pewnie ten ich syn. Na pewno ma złe intencje co do naszej córki. Może i my biedni, ale w życiu nie kradliśmy i nie oszukiwaliśmy.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Dlaczego rodzice są tak negatywnie nastawieni do tych Wesołowskich? Co jest złego w byciu głęboko wierzącym? A może rzeczywiście oni są w jakiejś sekcie i są niebezpieczni?
Dlaczego rodzice zabraniają przeprowadzać się z Andrzejem? Przecież to dobry chłopak, który nie patrzy na to, że jestem biedny. Traktuje mnie z szacunkiem, jak nikt inny. A może to tylko tak mnie omamia i chce mnie wykorzystać? Może ojciec ma rację. Jak ktoś taki zainteresował się taką osobą jak ja? Przecież jestem do niczego.
Dobry Ojcze, Twój Syn Jezus Chrystus uczy nas prawdziwej mądrości. Prosimy Cię, obdarzaj nas potrzebnymi łaskami, abyśmy Go wiernie naśladowali, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chyba tylko ja wrzucę do, te, do tej tacy pięćdziesiąt złotych. Wszyscy inni jakieś monety tylko dają. Z czego ten kościół ma być opłacany? Albo biedni, albo skąpi. Sam nie wiem. Może jestem grzeszny, ale przynajmniej daję na tę tacę jakieś pieniądze. Niech stracę.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Ci wszyscy ludzie rzeczywiście nie mają na porządne ubrania? Ta ma jakąś starą kurtkę, ten jakieś wytarte spodnie. A ci to nawet chyba nie piorą tych ciuchów. Boże, czy to tak trudno odłożyć trochę pieniędzy na porządne ubrania?
Ale mi się trafili rodzice, więc tylko pieniądze liczą, nic więcej. Oceniają innych tylko przez pryzmat kasy. A ta Jowita, tak dobrze się z nią czuje. Jest taka naturalna i prawdziwa. A może rzeczywiście tylko gra taką, bo chce ode mnie wyłudzić jak najwięcej prezentów? Nie jest zamożna, to prawda, ale czy ona taka jest? Może rodzice mają rację?
Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Dawno mnie tu nie było, a ludzie dalej tacy, jacy byli. Zakłamani. I te dzieci, które się drą na cały kościół, no nie można się w ogóle skupić. Takich to się powinno karać. A tamten co? Co tak kręci tą gębą? Żuje gumę czy co? Masakra. Za chwilę wrócę do tej dumnej roboty. Nienawidzę jej, tego walniętego szefa. A tamten czemu wychodzi? Do kibla idzie. O rany z tymi ludźmi. Ja to jestem może, ja, ja to może jestem grzeszny, ale przynajmniej potrafię siedzieć w miejscu i się nie wiercić i nie przeszkadzać innym.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
O! Sąsiad idzie do komunii, a chleje jak przykładni katolicy.
Dziś muszę się prasować ubrania i wkładać do książki. A! I przydałoby się podkurać w salonie. Ale jakby to wszyscy sobie pomyślał. A na obiad co zrobić? Znowu to samo? Żebym znów zapomniała posolić tych ziemniaków.
Rodzice to już powariowali. Ojciec robi co chce, a mama się na to wszystko zgadza. Maja to mnie rozumie i wysłucha, ale wkurza mnie, że cały czas porównują mnie do niej. Nie jestem nią. Nie uczę się tak dobrze jak ona. A może rzeczywiście powinnam odpuścić sobie te moje studia? Może ojciec ma rację. Może lepiej szukać pracy za granicą, ale mieć pieniądze na życie. Może jednak nie warto poświęcać się dla ludzi. Nie wiem, co robić.
Dobry Ojcze Niebieski, proszę, pozwól mi stawać się lepszym mężem i ojcem dla moich dzieci. Niech moja cała rodzina będzie zdrowa i szczęśliwa. Niech moje dzieci odnajdą powołanie i rozwijają swoje zdolności. A mojej żonie dodaj wszelkich potrzebnych łask i błogosławieństw, aby zawsze była moją ostoją. Jednocześnie jestem Ci wdzięczny za wszystko, co mi dajesz w swej nieskończonej hojności. Dziękuję Ci, Boże.
Jezu, kocham Ciebie i kocham swoją rodzinę. Nie pozwól, by przydarzyło się moim dzieciom coś złego. Chroń je od zła wszelkiego i wspieraj w każdej dobrej decyzji. Mojego męża obdarz zdrowiem i łaskami, które będą sprawiać, że zawsze będę widziała uśmiech na jego twarzy. Nic tak nie pragnę, jak szczęścia mojej rodziny. Jezu, dziękuję Ci za wszystkie dobrodziejstwa, jakimi nas obdarzyłeś. Podziel się nimi z rodzinami, które potrzebują Twojej miłości i wsparcia.
Panie Jezu, otocz opieką moich rodziców i młodszego brata, aby zawsze byli bezpieczni i szczęśliwi z Twojego powodu. Dziękuję Ci również za moją przyjaciółkę Olę, która chce powierzyć swoje życie dla dobra innych ludzi. Niech nie zboczy z tej drogi i walczy razem z Tobą o swoje marzenia. Obdarz też radością moich znajomych z klasy.
Andrzeja i Jowitę, którzy zobaczyli w sobie bratnie dusze. Daj im siłę i lojalność wobec Ciebie, aby zaznali szczęścia w swoim życiu. Porusz ich serca, aby oddali każdą troskę Tobie, który jesteś prawdziwą miłością.
Jezu ukochany, dziękuję Ci za wszystko, co mi dajesz. Dziękuję Ci za rodziców, moją starszą siostrę i za każdą łaskę, jaką zsyłasz na mnie i moją rodzinę. Proszę Cię, zajmij się moim kolegą, Łukaszem, który jest wyśmiewany przez innych ze względu na to, skąd pochodzi. Dodaj mu sił, wiary i nadziei, aby uwierzył, że zawsze jest przez Ciebie kochany, a mi pozwól stać się lepszym przyjacielem.
Oto nasze rodziny. Sami odpowiedzcie sobie na pytanie, która z tych rodzin jest najmniej realna. Dla mnie to oczywiste. To rodzina pierwsza. Rodzina Wesołowskich, która jest idealna, bez skaz i bez wad, w której panuje wzajemny szacunek, miłość oraz akceptacja każdego członka rodziny. Dla mnie taka rodzina nie istnieje.
Ja się nie zgadzam, choć może ta rodzina jest dla was przesłodzona i cukierkowata, to myślę, że każda rodzina pragnie takiej czystej i bezinteresownej miłości, na którą składa się wzajemna pomoc, zainteresowanie, wsparcie w trudnych chwilach, dobre słowo, miłe gesty i uśmiech. Na pewno nikt z was tu obecnych nie chciałby popełniać takich błędów w wychowaniu dzieci, bo każdy z was pragnie kochać i być kochanym. Tym różni się rodzina Wesołowskich od innych. Każdy z was chciałby być w takiej szanującej i kochającej się rodzinie. Przed wami zadanie, aby dążyć do takiej idealnej rodziny, nawet pomimo naszych słabości. Spójrzmy czasem na członków naszych rodzin, na ich problemy i troski, zapominając na chwilę o sobie. Patrzmy na nich cały czas tylko przez pryzmat miłości, a nigdy nie odczujemy braku akceptacji, poczucia samotności, braku zrozumienia czy zainteresowania. Kochajmy swoje rodziny. Rodzice, kochajcie i okazujcie swoim dzieciom dzieci. Szanujcie, wspierajcie i odpowiadajcie na miłość miłością swoim rodzicom. Odrzućcie egoizm, wybierzcie miłość.
Jest sobą, jeżeli buduje się na wzajemnym zaufaniu, na zawierzeniu wzajemnym. Tylko na takim fundamencie można też zbudować proces wychowania, który stanowi podstawowy cel rodziny i jej pierwszorzędne zadanie. W wypełnieniu tego zadania rodzice nie mogą być zastąpieni przez nikogo i nikomu też nie wolno <clears throat> odbierać rodzicom tego pierwszorzędnego ich zadania. Równocześnie nigdy nie dosyć przypominać, że wypełnienie tego zadania stawia przed rodzicami doniosłe wymagania. Rodzice sami muszą być dobrze wychowani, ażeby wychowywać. I sami też wciąż muszą się wychowywać, ażeby wychowywać. Tylko pod takimi warunkami, przy takiej postawie wewnętrznej, proces wychowania może być owocny.